Powiem, powiem wam tak, że spaceruję tu po Szklarskiej Porębie. Miałem ochotę na lody, ale wam powiem, że abstrakcja. Lody gałkowe najtańsze, jakie tutaj znalazłem, to jest osiem złotych, słuchajcie, za gałkę lodów. Do łba dostali tu. E, takie te, wiecie, niby e, te lody kręcone, niby włoskie. Nigdzie tu nie ma lodów włoskich, tylko są wszystko te wodne świderki. E, I taki mały świderek kosztuje dwanaście złotych, najtańszy jaki znalazłem, a duży osiemnaście. Tu chyba ktoś w tej Szklarskiej Porębie do łba dostał. Chciałem oscypka kupić. No i powiem wam tak, oscypki zaczynają się w cenie od dwudziestu złotych. I to jest taki oscypek, który ma około sto pięćdziesiąt gram. Około. I to jest, słuchajcie, dwadzieścia złotych. A najdroższy półkilowy, jaki tutaj znalazłem, to był w granicach stu jedenastu złotych. No i niestety, ale sobie chyba tutaj nic nie kupię, bo jeszcze tu jakiś idiota. No ale nieważne. Yy, także, także słuchajcie, rezygnuję tutaj <laughs> z zakupów tego wszystkiego, bo to się mija z celem, nie? Chciałem sobie do domu wziąć oscypka. Wiecie, też nie mam pewności, czy ten oscypek jest owczy, chociaż wątpię, że jest owczy, bo tutaj nigdzie, nigdzie owiec się już nie wypasa, więc podejrzewam, że to jest robione z krowiego mleka. Jeszcze pewnie też tej najtańszej jakości. Znalazłem tu parę sklepów z regionalnymi rzeczami, trunkami, nie trunkami, ale słuchajcie, cenowo to tu jest abstrakcja jakaś, to, to jest nienormalne, nie? No ale cóż, e, takie ceny będą, póki ludzie będą to kupować. I no tak jak mówię, ja trochę pospaceruję tutaj jeszcze i będę się zbierał powoli do kampera. Dzisiaj e, trochę się powspinałem, ale tak jak mówiłem, baterie, baterie, wszystkie baterie, które miałem, były rozładowane do kamery, więc z telefonu nie bardzo, bo potrzebowałem dwie ręce do, do wspinaczki, więc nie mogłem tego nagrywać. Tutaj wiecie, takie magnesy i inne takie rzeczy, to też ceny są abstrakcyjne tutaj. No, powiem wam, nie jest tanio, nie jest tanio. Gdybyśmy na przykład chcieli codziennie się tutaj stołować, to najtańszy zestaw obiadowy, taki najtańszy zestaw dnia znalazłem za czterdzieści siedem złotych. No to licząc dwie osoby przez dziesięć dni, jakby tutaj jeść obiady, Widzicie, wszędzie krzyk dzieci. Drą się. Ale wracając do tych obiadów, to policzcie sobie przez dziesięć dni pobytu w Szklarskiej codziennie iść na obiad za pięćdziesiąt siedem złotych, to macie tysiąc złotych, nie? Także mówię, no abstrakcyjne ceny. Pizzę jeszcze w, byłem w takich y, trzech pizzeriach. Najtańsza margarita, taka wiecie, ta, co tam gówno na tym jest. Zaczynają się ceny od trzydziestu siedmiu złotych i wcale to nie jest, wiecie, jakaś pizza porażająco wielka. Także ja nie polecam. Idźcie lepiej do Lidla, <laughs> do Biedronki, kupcie sobie żarcia, bo tu jest naprawdę bardzo, bardzo drogo.